Piąty październik. Będę polewał pierwszą rodzinkę sokiem z cytryny. Zaraz zobaczymy, jak tu jest. Leję po, dosyć porządnie, to znaczy rozdzielam korpus. Nawet dym tu jest niepotrzebny zupełnie, bo są takie spokojniutkie. Natomiast tu się coś przesunęła ramka. O, już poprawione, polane. Zamykam. Dym był niepotrzebny. Dobra. Tyle poszło. Butelka sto pięćdziesiąt mililitrów. No poszła gdzieś jedna trzecia, a może nawet mniej. Co ja mówię, butelka pięćset mililitrów. Półlitrowa. No, czyli taka butelka wystarczy na cztery. I tak, żeby nie było, że to jakieś oszustwo. Cytryny, dziesięć cytryn, z tego wyszło pół litra soku. To ciężka robota jest wycisnąć sok z cytryn. Pół litra soku, e, syrop dwa do jednego, cukrowy, gorący. Mieszam jedno z drugim i polewam. To jest piąty październik, wieczór, godzina gdzieś przed szóstą. Dziękuję.